Dzień dobry, nazywam się Paweł Glanowski, reprezentuję firmę Bejo. W tym momencie znajdujemy się na kolekcji e, odmian właśnie firmy Bejo w gospodarstwie Anny Jakuba Kruszec. Demonstrujemy tutaj kolekcję ponad trzydziestu odmian kapusty różnych typów. E, Mamy kapusty białe do przetwórstwa, do przechowania, e, kapustę włoską, płaskie e, i czerwone. Też tutaj demonstrujemy kilka ciekawych z odmian z odpornością na niektóre rasy kiły kapusty oraz standardy, które w wielu gospodarstwach są już bardzo dobrze znane. W segmencie z odmian późnych przechowalniczych firma Bejo w zeszłym roku wprowadziła taką odmianę Axel, późną przechowalniczą, ale wyróżniającą się bardzo wysoką zdrowotnością polową, ale też i w trakcie przechowania. W tym sezonie, w tym sezonie w, na tych poletkach tutaj mamy też odmianę kiłoodporną właśnie w typie Axela. Wielu producentów tą odmianę przede wszystkim chwali, ale też podkreśla jej silny wigor. Zwłaszcza to w tym mokrym roku na południu Polski widać, że niektóre odmiany po prostu wegetacyjnie przyspieszyły. Tutaj właśnie z, z odmiana Axel, nasza nowość, która już zagościła na polach wielu producentów. Żywozielony kolor, główka naprawdę bez porażeń wciornastkowych, zdrowa, wciąż rośnie. I z nasza odmiana w typie wcześniejszej, ale już między innymi z tymi zdrowotnościami, z odpornością na kilka razy kiły kapusty. Hodowla Bejo w ostatnich latach jest bardzo intensywnie właśnie tutaj ukierunkowana na odmianę z kiłoodporne. Dlatego wkrótce podejrzewam, że z, pojawi się ta odmiana jeszcze pod numerem, nazwę pewnie wkrótce otrzyma. Kolejną propozycją w segmencie też późnych kapust do przechowania jest nasza super nowość w typie znanej już Expect. Ta nazywa się Expectation i względem właśnie Expecta ta odmiana z czym się wyróżnia, co ją w, jak to się mówi, bardziej tutaj nakreśla. No przede wszystkim silniejszy wigor wzrostu, ona ma mocniejszy system korzeniowy względem Expecta. Jest to odmiana do przechowania późniejsza. Wyróżnia się nieco wyższymi zdrowotnościami, między innymi na, na choroby przechowalnicze. E, tutaj na tych poletkach mamy ją wysadzoną w dwóch zagęszczeniach, e, czyli W zagęszczeniu siedemdziesiąt pięć i czterdzieści pięć centymetrów od rośliny oraz w tym gęstszym, czyli z odległość między roślinami jest to trzydzieści pięć centymetrów. Znajdujemy się obecnie w części pola, gdzie jest zaniżenie, to co widać, a wiemy, że na południu mieliśmy bardzo intensywne opady deszczu i ciężkie i nawalne deszcze, co zresztą no, ślad zostawiło również i na naszej kolekcji. Oczywiście będąc w Charsznicy, no, należy podkreślić segment kapusty do przemysłu. Takim szlagierem z, z firmy Bejo jest odmiana Report. Bardzo plenna, silnie rosnąca kapusta. Proszę zwrócić uwagę. Ona tworzy główki duże, nawet do dziesięciu kilogramów, ale bardzo e, wyrównane. Roślina charakteryzuje się bardzo silnym wigorem wzrostu. O, widzę tutaj producenta z rejonów Kalisza. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
O, e, chciałbym się spytać, czy z, może z, miał Pan do czynienia z reportem z naszym...
Miałem, miałem, polecam. Bardzo ładna kapusta. Powiem, że tnę ją około dwieście ton z hektara. I corocznie.
O!
Oczywiście jest podlewana, ale jest niezawodna, odporna na choroby, plony wysokie, świetnie się kisi. Ja kiszę kilka tysięcy ton yy, co roku i naprawdę jest ładna, dobra.
Czyli warto postawić na reporta w, nie tylko w rejonach Charsznicy, Kalisza, ale myślę, że w innych rejonach Polski również.
Tak, tak. Tak, tak. I jest przede wszystkim niezawodna. To jest ważne też, nie?
To prawda, no to jest wyróżniający silny system korzeniowy. No, wiemy, że jest to kiłówka, ale na tych gorszych stanowiskach ona też daje radę, ona, ona, ona
No ale my nawozimy dosyć intensywnie, wapnujemy dosyć intensywnie, deszczujemy, u nas wszystkiego ma, co potrzeba ma, nie?
pod dostatkiem.
W związku z czym mówię, że plon jest zawsze około dwieście ton i jest plon pewny. Jest bardzo niezawodna, nie?
No i chyba to jest najistotniejsze i bardzo ważne, prawda?
No przy kiszeniu jest bardzo ważne, bo musi być plon, jak nie ma plonu, to, to, to nie ma interesu, nie?
Zgadza się.